Czarny industrial. No miedź, o to jest złoto, nie? Do tego mamy wszystkie rzeczy takie czarne, czyli czarna szczotka, czarna uszczelka.
They say the fractures in my brain
Klient może się, słuchajcie, jest taka sprawa, że klient
To
jest prowadnica 40-70 kg.
Fractures in my brain take never
No, co byś chciała?
Prowadnicę typu tandem z regulacją 3D.
Od 30 do 50. System. Plus to co jest za uchwyt, firmy Szok, górna, dolna. To jest uchwyt, który się sprzedaje na kilogramy, a nie jak to mówię. Pakiecik cały.
Czyli mamy takich 512 malutkich wiodek na jednym metrze.
To nie pęknie. To jest ta jakość tworzywa?
I see
W swojej ofercie posiadamy także idealnie dopasowane zaślepki do każdego z obrzeży oraz chemię pomagającą czyścić oraz kleje kontaktowe i kleje termotopliwe pomagające w stolarstwie. Zapraszamy!
Never shaking, laid in the rain as they go. You are
Bycie piłkarzem w dzisiejszych czasach to nie jest taka prosta sprawa. Wielkie brawa, Tymek, proszę. Tam jest kamera, dawaj cieszynkę Roberta. Jest. No, ale blisko. Uwaga. No blisko. I jest! Trafiona!
I see you. I see
Wolne pole do popisu. Zapraszamy pana Rafała. Jest! Zapraszam panów do zdjęcia pamiątkowego.
Bardzo miłe dla nas. Więc ja proponuję brawa dla Państwa wszystkich. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. My wracamy. Zapraszamy też do brania udziału w konkursach. Wracamy dalej do biesiadowania. Dyrektora zarządzającego jest tutaj z nami Wróblewski, dyrektor handlowy. To panowie zarządzają tutaj wszystkim.
Uwaga, 3, 2, 1, start! Uwaga, jest! Tutaj dla pana Nerka oraz pendrive od firmy Swiss Krono. Tak. Uwaga.
Radosław Kawczyński, firma Heradmix. Brawo.
Wielkie brawa.
Mariusz Jeznach, Jemar Meble.
Gotowe, start. Mały falstart, ale no już. Czy będzie kolejny krążek? Jest kolejny krążek, ale najpierw sobie spróbujcie jak to... 3, 2, 1, start. Kupa śmiechu widzę tutaj przy naszej konkurencji. I pani Kamila praktycznie po podwójnym odbiciu wygrywa. Teraz pani Kamila wychodzi na prowadzenie. Jeszcze tylko dwa krążki zostały. Ostatni krążek. Czy pani Kamila przebije? Tak! Świeczki dla pani Joli, proszę bardzo. I jeszcze nagrody pocieszenia dla naszych dwóch pań. Świeczki pani Kasiu. Pani Kasiu można sobie odpalić w domu.
Piotr Witkowski, Drewit Nidzica.
Ale można wygrać taki bon do właśnie na zakupy w sieci Abler. Na co pan skorzysta, ten, z czego pan wyda? To już pan, na co pan wyda te pieniądze?
Kupię tera płyty winylowe.
No i to jest konkretna odpowiedź.
Beata Jędraszek, firma
Pani chyba przed chwilą przyszła w ogóle, tak? No i od razu takie wejście z bonem na 1500 zł. Wielkie gratulacje w takim razie. 3, 2, 1, start! Stop! Czerwoni, słuchajcie, wygrali.